Wtorkowy wieczór dwudziestego drugiego marca publiczność Polkowickich Dni Teatru spędziła w towarzystwie warszawskich aktorów Krzysztofa Tyńca, Artura Barcisia, Sylwii Zmitrowicz oraz Barbary Prokopowicz. Aktorów mogliśmy podziwiać w najnowszej sztuce francuskiej dramatopisarki Jasminy Rezy Bóg mordu. Bóg mordu to doskonale opowiedziana i zagrana sztuka, w której to dwa małżeństwa spotykają się, by omówić sprawę bójki swoich dzieci. Problem zamierzają rozwiązać w sposób elegancki i kulturalny. Niestety wieczór, który początkowo przebiegał w spokojnej atmosferze, zamienia się w lawinę wzajemnych oskarżeń, wyrzutów i żalów. Niespodziewanie dla wszystkich uczestników spotkania emocje biorą górę nad rozsądkiem. Bohaterowie dramatu przestają się kontrolować, zrzucają maski ludzi z klasą, ujawniając swoje prawdziwe ja. Witamy serdecznie w Polkowicach. To nie pierwsza Pana wizyta w Polkowicach. Był Pan już u nas z grubymi rybami, z rozkładem jazdy odczas, oraz podczas Dni Polkowic. Jak się Panu podobają Polkowice i polkowicka publiczność?
No, pięknieją coraz bardziej. <laughs> Piękna pogoda, więc troszeczkę sobie zrobiłem mały spacerek. No a tak naprawdę to jesteśmy skupieni na pracy, na teatrze, na tym, żeby zaadaptować tę sztukę do tych warunków, które tutaj macie. No i mam nadzieję, że się uda.
Przyjechał Pan do nas dzisiaj ze sztuką Bóg mordu Jasminy Rezy. Jest to spektakl, który pod powłoczką farsy i komedii demaskowany jest współczesny świat i jego obłuda.
Farsy tu chyba tutaj nie ma. To jest, jak to mówił Woody Allen, tragedia, która przydarzyła się komuś innemu, to jest właśnie komedia. I dlatego ten spektakl ma elementy komediowe, ale poprzez to, że ludzie, którzy znaleźli się w tej dosyć dramatycznej sytuacji, zachowują się bardzo zabawnie. Co nie znaczy, że nie są tragiczni w swojej, w swojej sytuacji, w tym, co, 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 co im się zdarzyło. Ciekawe jest to, że, że po prostu no cóż, każdy z nas, dlatego widzom się tak ten spektakl podoba, że podoba, dlatego nikt nie wychodzi obojętnie z tego spektaklu, bo, no bo każdy z nas, znaczy wielu z nas jest rodzicami, których dzieci się pobiły. Wielu z nas, każdy z nas był dzieckiem, które się tam gdzieś kiedyś pobiło, było bite albo, albo biło i tak dalej, i tak dalej. Więc te problemy po prostu nas wszystkich bardzo dotyczą i I dlatego ta sztuka jest taka świetna.
Gra pan prawnika o dość takim paskudnym charakterze. Czy to prawda i jaka jest pana postać?
Tutaj nie ma niepaskudnych charakterów. Wszyscy prędzej czy później okazują się świniami. Ale takie postaci ja bardzo lubię. No dość powiedzieć, że mój czerepach z Rancza to też jest taka postać, chociaż nie jest prawnikiem, ale też cwaniak niezły. No, takie postaci są najlepsze, są barwne, są ciekawe przez to, że są, że to są ludzie, którzy oszukują, którzy udają kogoś innego niż są. To zawsze jest najciekawsze.
Właśnie jak to jest z zawodem aktora? Czy aktor woli wybierać role, które charakterologicznie odbiegają od jego charakteru prywatnie? Czy woli szukać ról zbliżonych?
No to zależy jaki aktor. <laughs> Są aktorzy, którzy lubią grać jedną i tą samą rolę całe życie. Ja nie lubię i bardzo lubię się zmieniać. Bardzo lubię w aktorstwie szukać kogoś, kim nie jestem, albo szukać takich pokładów samego siebie, których jeszcze nie znam. I, i dlatego ten zawód mnie tak pociąga i, i, i mam zamiar go uprawiać do końca życia.
Rozumiem, to takie szersze pytanie. To czym dla pana jest aktorstwo?
No, w dużym stopniu sensem mojego życia, bo y, pracując nad rolą, ja nie, nie przestaję nad nią pracować, kiedy skończę próbę o czternastej, tylko cały czas myślę, jak no, rozwiązać różne tam elementy postaci. Gram kilka ról naraz, wiele razy zdarza mi się grać tego samego dnia w kilku spektaklach różnych, w różnych teatrach nawet. I to też jest bardzo ciekawe. Lubię grać w filmach w, w, czy w serialu telewizyjnym takim jak Rancho, gdzie no, można poznać różne barwy zawodu, który się nazywa aktor. To bardzo ciekawe.
Właśnie, to które aktorstwo jest dla pana bardziej satysfakcjonujące? To teatralne, filmowe, telewizyjne? Gdzie się przyjemniej pracuje?
Na pewno przyjemniej się pracuje w teatrze, dlatego że w teatrze jest czas na to, żeby przygotować postać, żeby, żeby wnikliwie zrobić analizę tej postaci i, i, i dopiero wejść na scenę, spróbować. Jest reżyser, który jest cierpliwy długo, można sobie tę postać tworzyć. W filmie trzeba właściwie na poczekaniu. Chociaż teraz coraz częściej już są próby. I to jest bardzo ważne. Ale to jest zupełnie innego rodzaju praca. Z kolei w filmie można powtórzyć. Jak się coś nie uda, czy jest tak, ale może mogłoby być lepiej, to zawsze można zrobić dubel i, i zagrać lepiej. W teatrze spektakl zdarza się tylko raz. On się zdarzy następnego dnia, ale już będzie trochę inny. Nie można przerwać, przepraszam, ja to zagramy trochę lepiej. <laughs> I pod tym względem teatr jest no, bardzo, bardzo, bardzo ciekawym miejscem dla nas i chyba dla każdego aktora jednak teatr jest najważniejszy.
A w którym repertuarze czuje się pan najlepiej? Bo jest pan aktorem bardzo wszechstronnym, zarówno role komediowe, dramatyczne, repertuar klasyczny. Który jest panu bliższy?
Ja lubię po prostu dobrze napisane role. Nie ma dla mnie większego znaczenia, czy to jest rola dramatyczna, czy to jest rola komediowa. Yy, Najważniejszy jest dobry scenariusz, w tym wypadku, nie wiem, dobra sztuka, czy, czy dobry scenariusz yy, telewizyjny, czy, czy dobry scenariusz filmowy. Taki, który opowiada jakąś ciekawą historię i opowiada ją wiarygodnie, prawdziwie, a ja jako aktor mogę dać postaci jakąś prawdę, a może jeszcze jakąś wartość dodaną, coś, czego w tej postaci nie było, a ja w niej to odnalazłem, jakąś tajemnicę, to zawsze jest bardzo ciekawe. O.
Współpracował pan z Kieślowskim, Wajdą, Zanussim, Hoffmanem, Bareją, Kucem i wymieniać by długo jeszcze. Z którym z tych reżyserów, <laughs> z którym z tych reżyserów najbardziej, naj, najprzyjemniej się panu pracowało?
Jestem bardzo stary już. No, nie chciałbym tu jakoś faworyzować któregokolwiek z nich. Znaczy, no, niewątpliwie największe wrażenie, najwięcej we mnie samym zmienił Krzysztof Kieślowski, ponieważ to geniusz zupełny i człowiek niezwykły absolutnie. Reżyser to jest bardzo mało powiedziane. To, to, to nie był reżyser, to był artysta najwyższej miary. I, i, i to no, nigdy tego nie zapomnę. Ale wielu reżyserów miało na mnie wpływ i, i, i bardzo mi się dobrze współpracowało. Nie wiem, Maciek Wojtyszko, z którym zrobiłem bardzo, bardzo dużo rzeczy, czy Andrzej Barański, czy nie wiem, Jerzy Hoffman, który mnie, że tak powiem, namaścił i, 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 i pozwolił mi zadebiutować na, na dużym ekranie w Znachorze, czy no trudno tutaj wymienić, wymieniać. Jest naprawdę wielu reżyserów, z którymi bardzo lubię pracować.
A czy ma pan jakiegoś mistrza, od którego pan się uczył, z którego pan czerpał?
Aktora.
Tak.
Gdzieś tam w jakimś stopniu na początku mojej drogi wzorowałem się na Wojciechu Pszoniaku. To był taki aktor, którego zupełnie nie znałem. Zobaczyłem go w Teatrze Narodowym, kiedy byłem z wycieczką w Warszawie i jednym z punktów programu była wizyta w teatrze. I to był Rewizor Gogola w reżyserii Hanuszkiewicza i Chlejstakowa grał właśnie Wojciech Pszoniak i ja po prostu oniemiałem, co ten facet robił na scenie, jak grał i tak chciałem grać. Potem stwierdziłem, że nie chcę grać jak ktokolwiek inny, chcę grać tak, jak ja umiem grać i, i, i każdej postaci chcę nadawać swój własny rys osobowości. I dlatego nie mam jakiegoś mistrza konkretnego, ale mam, jest wielu aktorów, których poszczególne role bardzo sobie cenię i bardzo dużo mi one dały poprzez podglądanie, poprzez obserwowanie, w jaki sposób, jakich środków używają, żeby, żeby stworzyć taką właśnie postać niezwykłą, wspaniałą, ciekawą.
Jest wielu takich aktorów, ale tutaj mam do wyboru cały świat.
To znaczy na koniec pytanie o nasz festiwal. Co pan sądzi na temat festiwalu teatralnego w mieście, w którym teatru nie ma?
Tak, to jest wspaniałe oczywiście. Znam to miejsce już od, od, od paru lat. Przyjeżdżam tu, no, można powiedzieć, dosyć często i, i jestem pełen podziwu i zachwytu dla, dla determinacji, dla chęci, dla, i dla organizatorów tego, tego festiwalu, ale też dla widowni, która jest fantastyczna. Mówiłem kolegom, którzy tutaj nigdy nie byli, mówię, zobaczycie, jaka będzie widownia. Fantastycznie będzie na pewno. Jestem absolutnie pewien.